Jesteśmy w Bogdańcu, w pięknym miejscu, w Zagrodzie Młyńskiej i tutaj najlepiej widać, jak te środki, które trafiły, spowodowały estetyczny, ale i taki praktyczny, funkcjonalny wzrost atrakcyjności tego miejsca i możemy się tutaj przyjechać i przekonać, jak żyli ludzie przed laty. Możemy to zrobić nie tylko w pięknych okolicznościach przyrody, które otaczają to rzeczywiście urocze miejsce, ale również możemy zobaczyć te budynki, które zostały tutaj zrewitalizowane, odnowione i które świadczą o tym, że warto inwestować w takie miejsca, że warto pokazywać młodym ludziom, ale myślę, że i tym starszym również, to wszystko, czym żyli ludzie przed latami, przed wiekami, po to, aby wyciągać wnioski i cieszyć się z tego, co mamy dzisiaj, jak żyjemy, w jakiej cywilizacji żyjemy obecnie.
Główny budynek młyna ma prawie dwieście lat i gdyby nie ten kompleksowy remont wraz z konserwacją zabytków, które widzimy na ekspozycjach, to naprawdę groziłoby mu wyburzenie. To było uratowanie zabytku.
Sam budynek młyna składa się z dwóch części. Jedna z, nie, z nich pełniła funkcję mieszkalną i tam jest odtworzone mieszkanie młynarza. Natomiast drugą część stanowi część z urządzeniami młyńskimi służącymi do przerabiania zboża. I oprócz tych dwóch ekspozycji, bo to są de facto oddzielne wystawy, mamy również do dyspozycji dwa budynki gospodarcze, w którym możemy oglądać artefakty pozostałe po dawnych rzemiosłach. Mamy jeszcze do zaoferowania poznawania, oglądania ekspozycji zewnętrznych, czyli urządzeń rolniczych służących do, do orki, do, do, do uprawy ziemi, ale także ule, ule kłodowe czy kamienie młyńskie, które można oglądać i, i poznawać również właśnie na zewnątrz budynków.
Możemy zwiedzać serce młyna, czyli te wszystkie urządzenia, które tutaj kiedyś pracowały i stanowiły tak naprawdę główne centrum życia młynarza, bo on tutaj świadczył usługi dla całej społeczności okolicznych rolników, którzy przyjeżdżali tutaj ze swoim zbożem, by przemielić je na przykład na paszę dla zwierząt, nie tylko na mąkę, na chleb, ale także podnieśliśmy komfort zwiedzania, na przykład poprzez urządzenie tutaj e, takich e, profesjonalnych już sanitariatów, e, miejsc, gdzie można skorzystać z chwili wytchnienia, Przysiąść, zjeść też swój posiłek. Wcześniej tego nie było.
A takie miejsca powinny pięknieć, powinny być takim przykładem szacunku do historii, ale też świetnym miejscem do edukacji naszych dzieci i młodzieży i nas, dorosłych Lubuszan, żebyśmy wiedzieli po prostu, jak wyglądała historia, jak przepięknie tutaj udało się to odrestaurować. Wszyscy widzimy.
Akurat jesteśmy bardzo świadomym samorządem. Właśnie jesteśmy na etapie też planowania budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Miałem bardzo ciekawe spotkanie z panem skarbnikiem, który jakby nie oponuje ku temu, nie, nie twierdzi, że kultura jest gdzieś tam w drugim szeregu. Nie, mamy pewne wypracowane standardy, jeśli chodzi o przygotowanie właśnie środków budżetowych na przyszły rok. Wszystko wskazuje na to, że nie będzie gorzej, jeśli chodzi o środki kultury i, i mam taką nadzieję, zresztą głęboko będę za tym też interweniował, aby właśnie, aby właśnie tak było, że nie pomijamy ani sportu, ani kultury, ani tych wszystkich kwestii, które są ważne po prostu w infrastrukturze, jeśli możemy tak powiedzieć, społecznej, czyli to, na co ludzie czekają, czego, czego chcą.
No pięknieją, pięknieją nasze obiekty, instytucje kultury, teatr w Gorzowie, no nie tylko tutaj w Bogdańcu ta zagroda, ale przecież samo nasze muzeum przy ulicy Warszawskiej, Dekerta w Gorzowie też pięknieje, czy Santok, Gród Santoka, no to są właśnie takie nasze wizytówki Lubuskiego, pokazujemy tutaj też na północy województwa, ale też na południu, że szanujemy historię.
Nasza komisja ma teraz kolejne posiedzenie wyjazdowe. Ostatnio spotykaliśmy się w wyremontowanym dworze w Ochli, a dzisiaj na północy w pięknej zagrodzie młyńskiej w Bogdańcu. Taki będziemy mieli zwyczaj, że chcemy wszystkie instytucje kultury, które są pod zarządem Urzędu Marszałkowskiego, odwiedzić i też poznać ich pracę, bo to jest ważne, żebyśmy mieli pogląd, jak to wszystko wygląda w praktyce.